Cześć widzowie, witam Was na dzisiejszym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o niezwykłych i różnych kurach świata. Zapraszam na film. Karzełek łapciaty, tu widzimy akurat koguta. Te kury cechują się tym, że mają opierzone łapy i są miniaturkami. Karzełki znoszą malutkie jaja. Naprawdę malutkie. Ja, jak możecie pamiętać, miałem koguta karzełka łapciatego Michałka. Ayam Cemani to też druga niezwykła rasa kur. One cechują się tym, że są całe czarne. Czarne kości, grzebienie, mięso i krew. Ale jajka mają normalny kolor, kolor, nie cały czarny, białe są. Kurczaki rodzą się czarne już. Mają wszystko, dzwonki i grzebyk czarny. Syberytka. Syberytka to niezwykła kura, tak jak inne, które wymieniałem. Syberytka ma potrójny grzebień. Są w dwóch barwach, tu widzimy złocistą, jest brązowa, a teraz będziemy widzieć srebrzystą. To moja kurka, kurka Oreo. Pamiętacie pewnie ją z niektórych moich filmów i shortsów. Nagrałem nawet o niej piosenkę. Wpadajcie, żeby posłuchać piosenki. Kura Araukan pochodzi z Ameryki Południowej, jak się nie mylę, i znosi zielone jaja. Te kury przepięknie, przepięknie i bardzo dobrze latają. Znoszą zielone jaja, jak mówiłem. I właśnie teraz widzimy te jaja. Araukany mają ogon, ale nie rosną im pióra z ogona. Czubatka polska. Czubatki polskie, to teraz widzimy koguta, ale one mają czubek za grzebieniem, a to mój kogut Stefek. Bażanty diamentowe, teraz widzimy samca. Teraz będę Wam mówił o bażantach, a w ostatnich zwierzętach, inaczej ptakach znaczy się, będę mówił o głuszcu i cietrzewiu. Ale na razie mamy bażanta diamentowego, to przepięknie ubarwiony bażant. Można je hodować. Bażant bananowy albo inaczej bażant złoty. Też możemy go hodować w swoich wolierach w domu.
One przepięknie zdobią te bażanty ogrody. Olśniak himalajski to kolejny bażant. On jest przepiękny. Można oczywiście też hodować. On jest najpiękniejszym jak dla mnie bażantem. Bażant srebrzysty, inaczej kiściec srebrzysty. Też przepiękny ptak. Bym mógł ten film nadal nagrywać, a to jest uszak, chyba dobrze mówię tą rasę, i to cietrzew i głuszec występują w Polsce, na polskich łąkach i lasach. Są krytycznie, znaczy nie krytycznie, ale są zagrożone. Dzięki za oglądanie, widzowie. Jeśli podobał się film, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczka. Dzięki za oglądanie. Nie wpadajcie na inne filmy. Pa, pa!